Celem dzisiejszej naszej konferencji to jest biomasa, energia zielonych płuc Polski. Na przykładzie tutaj powiatu olsztyńskiego. Nie całą godzinę temu akurat w powiecie olsztyńskim podpisywaliśmy umowę dotyczącej budowy pierwszej w naszej regionie elektrowni fotowoltaicznej 1 mega. Także w dniu dzisiejszym powiat ta elektrownia jest wspólną dziełem zarówno powiatu olsztyńskiego, ale również gminy Stawiguda. Spółka Fotowoltaika w Gryźlinach właśnie będzie inwestorem tejże inwestycji. Ale drugim takim bardzo ważnym elementem to jest właśnie odnawialne źródła energii z biomasy. Tak jak wykazywałem na lekcji wcześniejszej w ramach programu, który przygotowała tutaj agencja, no, powiat olsztyński ma znaczący potencjał dotyczący właśnie pozyskiwania biomasy w celu właśnie przeznaczenia na to odnawialne źródło energii. Proszę Państwa, bardzo mi serdecznie, bardzo mi miło powitać tutaj na sali sesyjnej Starostwa Powiatowego pana Ryszarda, a więc wiele obszarów zarówno leśnego, jak i rolniczego, którego to można przeznaczyć na właśnie rozwój tegoż odnawialnego źródła energii. Bardzo serdecznie również witam właśnie przedstawicieli leśnictwa, a więc nadleśniczych, zarówno nadleśnictwa Jagiełek, jak i nadleśnictwa Nowe Remuki. Witam Państwa nadleśniczych. Witam również koleżanki i kolegów samorządowców z terenu powiatu olsztyńskiego. Mam nadzieję, że ta konferencja przybliży Państwu te możliwości, które dysponują właśnie powiat olsztyński. Życzę wszystkim, żeby była zaczątkiem dobrego myślenia. Ono jest już dobre myślenie, ale żeby to dobre myślenie przełożyło się na konkretne inwestycje w odnawialne źródła energii z użyciem biomasy. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry Państwu. Moje nazwisko Ryszard Noks, Krajowa Agencja Poszanowania Energii. Jesteśmy tutaj z kolegą Bartłomiejem Aślimborskim, który <clears throat> przedstawi nam potem przede wszystkim ten plan bioenergetyczny, który jest jakby <clears throat> tym podstawowym elementem spotkania, które organizuje no przede wszystkim, znaczy KP też, czyli Krajowa Agencja Poszanowania Energii, ale Starostwo Powiatowe, prawda? I Warmińsko-Mazurska Agencja Energetyczna. No, natomiast bardzo się cieszymy, spotkania będą 9 i 10 grudnia, tak? Grudnia, tak?
It's on the 9th of December.
Takie bardziej robocze, gdzie skoncentrujemy się na przedstawieniu pewnych studiów wykonalności inwestycji w ramach projektów wykonanych.
It will be like a working meeting where we focus on case studies, feasibility studies of some projects working implemented.
I przedstawimy to również aspekty innych źródeł biomasy niż biomasa leśna, które są bardzo istotne.
We will also introduce various aspects of other sources of biomass other than the forest biomass.
Zresztą warto sobie uzmysłowić, że z lasu na cele energetyczne możemy uzyskać, Państwo będą mnie weryfikować, ale ile około 5 ton, nie?
Wood biomass we obtain as much as about 5 tons per hectare from the forest biomass, but from the plantations we can obtain as much as 30 tons
Czy 3 tony z hektara. Natomiast z upraw energetycznych to mogą być nawet, może być nawet i 30 ton. Także ten aspekt w tym planie bioenergetycznym jest też jakby istotny.
But this area is also covered by the energy plan, sustainable
Te studia wykonalności i te inne działania promocyjne są wykonywane w ramach takiego projektu o nazwie PromoBio.
Feasibility studies and other promotional activities are conducted under the project Promo Bio.
To jest projekt Komisji Europejskiej
Is a European Commission project.
z programu Inteligentna Energia dla Europy. No, projekt po prostu promocyjny, promujący te rozwiązania dotyczące wykorzystania odnawialnych źródeł energii.
It's about promoting solutions
Projekt jest prowadzony przez partnerów przede wszystkim z Austrii i Finlandii, gdzie mają te kraje bardzo duże doświadczenie, jeśli chodzi o energetyczne wykorzystanie biomasy.
involving the use of renewable sources of energy. The project is conducted by partners, especially from Austria and Finland. Those countries have great experience in the use of biomass energy purposes.
No troszkę inną niż w Polsce jest strukturę lasów, prawda?
They have a different forest structure in Poland have a lot of, in Poland they have a lot of private forests, and it's a logistic challenge
Jest tam dużo lasów prywatnych i wyzwaniem logistycznym przygotowanie odpowiednio przygotowanie konkretnych inwestycji.
to prepare investments.
No natomiast bardzo dużo się w tym zakresie dzieje. Oczywiście są.
Plan bioenergetyczny jest elementem strategii rozwoju wykorzystania POZIE, jak również programu operacyjnego, jak również planu gospodarki niskoemisyjnej oraz planu zrównoważonego gospodarowania energią w aspekcie procedur optymalnego planowania energetycznego.
Energy plan initiatives of renewable source of energy, the operational program, as well as the emission policy, sustainable use of energy.
Plan bioenergetyczny został napisany w oparciu o kilka dokumentów.
Energy plan
Jednym z nich jest Krajowy Plan Działań, tak jak do 2020 roku.
based on few documents. One of them is the National Action Plan till 2020.
Tak jak tutaj Państwo mogą zauważyć, biomasa stanowi bardzo, bardzo
Biomass is an important source of
ważne źródło w całkowitym zestawieniu tej energii z odnawialnych źródeł.
Czy Państwo słyszą tam z tyłu, bo My mamy
Dokument.
The
Plan bioenergetyczny składa się z kilku punktów, które postaram się pokrótce omówić.
bioenergy comprises show
Pierwszym rozdziałem planu bioenergetycznego są dane ogólne. Są to dane pozyskane z Głównego Urzędu Statystycznego, jak również przekazane przez powiat olsztyński. Tak jak Państwo doskonale wiedzą, powiat składa się z 5 gmin wiejskich, 7 gmin miejsko-wiejskich. Tereny rolnicze to 48,5% powierzchni powiatu, tereny leśne 38,8%.
Farming areas
Wiodącymi branżami regionu jest przemysł i budownictwo, przemysł drzewny, przetwórstwo rolno-spożywcze, jak również produkcja maszyn i urządzeń.
construction industry, furniture,
Biomasa w powiecie olsztyńskim pochodzi z kilku źródeł.
Biomass comes from
Pierwszym źródłem, z którego można pozyskać biomasę, są nadleśnictwa.
source forestry,
Kolejnym są lasy prywatne, jak również biomasa z
biomass are private forest, biomass
pasa dróg powiatu, biomasa z plantacji roślin lignocelulozowych, tak zwanych paliw drugiej generacji, jak również resztki pożniwne, których, jak Państwo później zauważą, jest najwięcej w powiecie.
some biomass from harvest.
Musieliśmy założyć kilka danych, aby
Source certain data
obliczyć potencjał, jak również
energy potential.
moc nominalną ciepłowni. I tak jak tutaj można zauważyć, 1 metr sześcienny drewna jest równoważny 170 litrom oleju opałowego. Jedna tona oleju opałowego to 1185.